Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. Włodek Markowicz.
Nie krzycz, tak jest.
Czy ty dopiero wstałeś? Powiedz mi, czy ty dopiero wstałeś?
Nie, nie, nie.
No. A co się stało?
Jest poniedziałek, a poniedziałek to nie jest taki normalny dzień, jak każdy inny, że normalnie wstajesz i jest wszystko okej, tylko to jest dzień, w którym po prostu wstawanie stanowi pewien problem. To jest taki jak hop, jak płotek, jak koń biegnie przez płotki.
Tak, ale jednocześnie ja wiem od naszych widzów, że oni teraz nie lubią weekendów, ale lubią poniedziałki.
Dlaczego przecież w sobotę był fotopodcast? Słyszałem, że pierwszy odcinek fotopodcastu wymiata, że jest najlepszy w ogóle podcast, że jest zrobiony światowo.
Co było? Co było?
Ktoś napisał, że jest światowo zrobiony, jak podcast światowy.
Ale co?
Fotopodcast.
Jeszcze raz?
Fotopodcast.
Jak to się mówi?
Czekaj, nienachalna reklama? Fotopodcast. Takie gwiazdeczki będą może.
Nie będzie. <laughs>
<laughs> Proszę.
Chcieliśmy zaadresować na samym początku problem, z którym się zmierzyliśmy. Zalaliście naszą skrzynkę, za co bardzo dziękujemy. Pozdrowieniami, prośbami o pozdrowienia.
Prośbami o pozdrowienie.
Mamy ich tak dużo, że zrobimy je w tym tygodniu. Zrobimy je z szacunku dla wszystkich, bo wiemy, że ktoś się postarał i wysłał do nas tą prośbę. Karol?
Ale musicie się bardziej postarać na przyszłość, ponieważ wiemy, że wiele osób chce pozdrowienia, a żeby nie zamienić tego programu w koncert życzeń,
Tak. Czego wy też nie chcecie? I konkurencja dla kogo?
robimy konkurencję. Konkurencję dla was. Dla kogo? Dla tych ludzi, którzy siedzą tam w środku.
Czy mówisz konkurs takiego?
Konkurencje. Były zadania dla Herkulesa, na przykład wyczyścić stajnię Augiasza.
No.
To takie będą konkurencje też dla was, jeżeli chcecie pozdrowienia przez kamerę przesłane.
Musiał spuścić Jackę.
Tak.
<laughs>
<laughs> Proszę bardzo, maturzyści, co zrobił Herkules, żeby wyczyścić stajnię Augiasza? Proszę bardzo.
A ja już powiedziałem. Więc dobrze, kontynuując. Jeśli możemy, to chcieliśmy w tej chwili pozdrowić wszystkich, którzy nas oglądają i wszystkich, którzy nas będą oglądać, a ci, którzy sobie zasłużą troszkę bardziej na pozdrowienia, to pozdrowimy ich specjalnie w odcinku na końcu, bo na końcu, ale pozdrowimy.
Tak jest. I na przyszłość musicie zrobić coś, co sprawi, że będziemy to właśnie wasze pozdrowienia chcieli przekazać w odcinku. Jak to zrobicie?
To już jest wasza decyzja, możecie być kreatywni, wierszyk, zdjęcie, uzasadniona prośba też wchodzi w grę.
Bardzo łatwo wiecie, jak mnie przekupić.
Ja też pewnie coś tam będę miał do powiedzenia, więc jak będziecie mieli Karola, to będziecie jeszcze musieli przekupić mnie.
Przekupny jesteś. Ale jak przekupicie mnie dobrze, to nie będziecie musieli przekupić Włodka.
Ale już przechodząc do odcinka, sprawdźmy, jak ubrana jest pani Kasia, bo zastanawiało was to na pewno od dłuższego czasu.
Proszę bardzo.
Przez cały weekend myśleliście, co ubierze w poniedziałek pani Kasia. No i okazuje się, że ubrała białą kieckę.
Kiecka ciekawa, aczkolwiek ja to szczerze mówiąc bym tą kieckę...
Dobrze, że z wycięciem. No co ty byś z nią zrobił? No co ty...
Ja bym inaczej skroił. Ja bym skroił, wiesz, to jest taka metafora.
Dziękujemy bardzo. Teraz pan Andrzej, jeśli pan pozwoli, to proszę wyjść na scenę i przedstawić swój tok myślenia.
Nic nie zepsuje bardziej poniedziałku niż Andrzej.
Trudno mi się z tobą nie zgodzić, bo pan Andrzej czasami wychodzi poza tą linię przyzwoitości.
Musiałem to zrobić.
Dlaczego Karol wącha Włodka? Pytanie, myślę, zostanie nieodpowiedziane przez bardzo długi okres czasu. Pytanie, które będzie tematem...
Okres czasu. O, znalazł się polonista. Nie mówi się okres czasu. Proszę bardzo, who's with me? Maile idą do mnie. Kasia, @lekkostronniczy TV. Mnie łatwo przekupić.
Mam wrażenie, że będzie to tematem tabu. Zachowuje się w tej chwili tak, jakby żadnego problemu nie było, bo to podobno pomaga na scenie. Jeśli się popełni błąd na scenie, to jest troszkę live.
A to nie jest live, my nagrywamy. Ja zawsze to muszę Włodkowi mówić, że to nie jest live. To może zróbmy tak.
Ale mówiłeś, że ta lampka jak się świeci na czerwono, to jest, że żywo jest.
Kilka osób powiedziało, że było mniej pieprzenia, więcej kontentu, więc może kontentu, kontentu do kontentu, od kontentu do kontentu, aż się zbierze więcej kontentu, więc proszę bardzo, jak świat szeroki i krótki, tak temat pierwszy.
No dobrze. A już to mówiłeś.
<laughs> Doszły do nas straszne słuchy.
Doszły do nas słuchy.
Mieliśmy być w TVN, już wiecie o tym. I ktoś nas podkupił.
Czujemy się okradzeni z pomysłu i z szansy wystąpienia w prawdziwej telewizji.
Przez kogo? Przez dinozaura w skórze niemowlęcia.
Bardzo dobre.
Bardzo dobra metafora. Proszę bardzo, Krzysztof Ibisz prawdopodobnie będzie w TVN, jeżeli tylko uda mu się przekupić tych ludzi, którzy prawdopodobnie nie mają gustu i chcieliby go widzieć w TVN, co jest zadziwiające.
Ibisz. Krzysztof Ibisz. Krzysztof Ibisz. My oglądaliśmy sobie z Karolem filmiki na YouTubie z 93 roku. Konkurs Audiotele, konkurs Tele Tele do wygrania Cinquecento.
Audiotele. Fiat Cinquecento do wygrania to jest niesamowite. I Krzysztof Ibisz.
Prowadzi kto? Krzysztof Ibisz.
Mówiliśmy wcześniej w dyskusji z prezesem Polskiego Związku Lekkiej Atletyki.
Zabawne żarty, rozmowy z ludźmi przez telefon, którzy zalani szczęściem, radością, miodem
W każdym razie stonowany, gładki, bardzo fajny Krzysztof Ibisz, który faktycznie wyglądał starzej wtedy niż wygląda teraz.
niż teraz.
A dlatego może pokażmy, jak w tej chwili wygląda z hantelkami Krzysztof Ibisz.
Bo nie ma nic lepszego niż hantelki z rana. Proszę bardzo, Krzysztof Ibisz.
Ja dobrze wyglądam po 40.
Ej, ale ej, koks!
Ja bardzo proszę, jeśli ogląda to ktoś z TVN-u, Boże, mam nadzieję, że jedna osoba, która jest w jakiś sposób powiązana z TVN-em, ma jakieś dojścia. Przekażcie im, że TVN to jest jedyna stacja, którą oglądam w telewizji od czasu do czasu, często na VOD.pl, ale oglądam i jeśli dałoby się nie zatrudniać tej osoby, to ja bym był bardzo wdzięczny i chciałbym, żebyście wiedzieli, że będę miał dług wdzięczności właśnie u was, jeśli uda się nie zatrudnić tej osoby.
Myślę, że ja też generalnie Krzysztof Ibisz... O, kilka osób powiedziało, żeby nie używać już słowa generalnie, bo strasznie dużo używamy słowa generalnie.
Znaczy... Ale ty tylko, ja nie rozumiem.
No aha, patrz jak wrzuca, patrz jak wrzuca.
Ile... Przepraszam, przepraszam, przepraszam. Jeśli ktoś ma pojęcie albo wie, jak się montuje, to niech po prostu zmontuje materiał, ile razy ja powiedziałem generalnie, bo wydaje mi się, że generalnie nie powiedziałem generalnie ani razu. To było specjalnie, to było specjalnie.
Generalnie, <laughs> generalnie. Widziałeś ostatni odcinek House'a? Jak wróciła trzynastka?
Strasznie fajnie nakręcony początek, jak tak stoją naprzeciwko siebie.
Z tym więzienia, przy tym więzieniu.
No. Oglądajcie House'a. Cenia?
No przecież oni oglądają wszyscy House'a, popatrz na nich.
I proszę, nie.
Widać, że oglądają.
Jedna osoba napisze, że nie ogląda House'a, to już potwierdzi moją tezę, że nie wszyscy oglądają House'a. Jeden komentarz, bardzo proszę. Łapki w górę. Jeśli ktoś będzie miał ten komentarz.
Najczęściej ściągany na torrentach?
<laughs> Tak.
Głupie prawo z USA na dziś? Głupie prawo z USA na dziś przeczyta lektor Włodek. Proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję panu. Dziękuję panu bardzo. Spójrzmy, co to za prawo. W miejscowości Fairbanks, Alaska, nie wolno częstować myszy wódką.
Ja się zgadzam.
Bo, znaczy, ja próbowałem kiedyś częstować mysz wódką i ona powiedziała: Where's the cheese, you know?
No, whisky. Whisky only.
Like, I'm the cheese person and you were the vodka person. Like, give me the cheese.
Mówi się vodka po angielsku.
Vodka? Like connecting people?
I mówi się na zdrowie.
Na zdrowie!
Na zdrowie. Lechaj.
My brat, you're my brat.
<laughs> You're my comrade.
<laughs> Comrade. Doszły do nas słuchy, podobno ta klaska nie ścisza mikrofon, więc. Doszły do nas słuchy. Spokój się, spokój się.
Ja lubię flamenco. <laughs> Flamenco.
<laughs> Swinga! Doszły do nas słuchy, że istnieje pewien proceder na Facebooku tworzenia grup na tym właśnie Facebooku dla celów zarobkowych. Zakładają grupy, które głoszą jakieś tam ideologie, na przykład zdobędę 500 tysięcy fanów, to nazwę mojego dzieciaka Zordon. Później jak się okazuje, 500 tysięcy fanów się zbiera w tej grupie, koleś zmienia nazwę tej grupy na Bunga Bunga, wystawia tą grupę na Allegro i sprzedaje ją za kilka tysięcy złotych. Ja się zastanawiam, bo ja znam takie grupy ludzi, którzy na przykład lubią Matura to bzdura, tam jest 50 tysięcy fanów, to co jeśli się tak stanie, że oni sprzedadzą tą grupę i wszyscy, którzy tam są, myślę, że powinni przejść do nas.
Ja to będę widział. Ja to będę widział. Ja wszystko widzę.
Bo ty wiesz, bo ty widziałeś, że tam mleka ubędzie.
Ja chciałem wszystkim powiedzieć oficjalnie, ja jestem kreatywny.
Nie wyglądasz na takiego. Ej, zegarek ci się kręci, ale czad. <laughs> Ale czad! Co to robi w ogóle?
Ej, bo no, kręci całym światem teraz.
Co to robi?
Proszę bardzo, grupa na Facebooku.
Także nie dajcie się złapać w tą głupią siatkę, bo...
Bo ludzie zarabiają tylko i wyłącznie na tym, że klikacie, bo chcecie, żeby jakieś dziecko w ogóle, żeby zostało nazwane Zordą.
Na was! Na was!
No.
Jest taka grupa, wyobraźcie sobie, że ktoś założył grupę, że jak zdobędę 500 tysięcy fanów, to nazwę moje dziecko Zordą. No co za...
Ja jestem na nie.
Powinni karać krzywdzenie dzieci. A to podpada pod krzywdzenie dzieci. I wy się przyczyniacie do tej akcji, więc wy też krzywdzicie dzieci. A później was sprzedadzą na Allegro. Wszystkich was sprzedadzą na Allegro.
Cyganom.
Macie tylko pewność, że my was nie sprzedamy.
Grupa na Facebooku na nie.
Nie, czekaj, nie będziecie się podział, pacior, bo on się zawsze przybijał ze mną.
<laughs>
Grupa na Facebooku na dziś to nie, bo nie jako argument na wszystko.
Włodek zawsze stosuje ten argument, kiedy ja chcę coś zrobić kreatywnego, kiedy chcę coś...
To może zaprezentujmy?
Włodku, prowadźmy jakiś nowy segment w Lekkostronniczym, bo na pewno ludziom to się bardzo spodoba.
Nie, nawet lepiej. Nawet lepiej. Karol do mnie dzwoni Włodku, bo mam właśnie na linii Marcina Prokopa i on mówi, że chciałby wystąpić i myślisz, że to jest fajny pomysł, czy nie? A ja mówię nie. A Karol, czemu nie?
Bo nie.
A ja mówię, bo nie! I wszystko.
To jest
Jeśli ci nie pasuje, to wejdź sobie na grupę na Facebooku, nie, bo nie.
Włodek chodzący permanentny męski okres. Dzień dobry, proszę bardzo, Włodek Markowicz. Proszę bardzo.
Permanentny męski okres?
Proszę bardzo.
Ja?
Słownik języka polskiego.
Ja?
No przecież nie ja.
Określiłbyś mnie w ten sposób, że ja jestem permanentnym męskim okresem? Ja? Nie, serio, nie Karol.
Kto tego nie słyszy? Włodek tego nie słyszy, ale on lubi Death Cab for Cutie.
Nie słyszę. Tak, lubię, ale nie słyszę. Czego nie słyszę?
Nie słyszysz tego, Ja to powiedziałem.
<laughs> Nie, W takim razie pozdrowienia lecą do... Będziemy czytać.
Będziemy czytać na zmianę. Proszę bardzo.
I przepraszam, jeśli kogoś nie ma, ale mogło nam umknąć coś, bo naprawdę dostaliśmy masę, masę tych maili i za wszystkie bardzo dziękuję. Dlatego jedźmy z pozdrowieniami.
Natalia Tomczak.
Paulinę Sadowską.
Mateusza Jankowskiego. To facet jest przecież. Pozdrawiamy facetów?
Co on tu robi? Przepraszam bardzo. Kto go tu...
Nie, to może następna dziewczyna.
Pani Kasiu, pani go wpisała tutaj.
Nie, jak to, że jest przystojny? W ogóle mnie to nie interesuje, że jest przystojny.
Słucham? Słucham?
Nie, nie, nie. No, proszę bardzo.
Ja mówiłem, że trzeba będzie ją zwolnić, niedługo zatrudnić nową.
Ja chciałem pozdrowić Hanię Ros.
Ja w takim razie obie panie Świrepo, i młodszą, i starszą.
Olga Jerzyk.
I Justyna Latoń. I w takim razie zamykamy na poniedziałek pozdrowienia i dziękujemy bardzo za oglądanie. twitter.com/karolpaciorek.
Oraz twitter.com/wlodek. Kasia, @lekkostronniczy TV. Piszcie do nas maila. Kochamy was. Miłego poniedziałku.
Teraz już wy jesteście...
Jesteście...
Ty to zrób sama, bo wszyscy teraz przez cały tydzień będziesz ty to robił.
Dlaczego ja? Lekko stronniczy.